Cześć, tu Kinga. Witam Was na moim kanale Ekokreatywna. Dzisiaj będzie kolejny haul lumpeksowy drobnych wyprzedaży, tym razem w Dobczycach. Byłam w Elce w Dobczycach na wyprzedaży i jeszcze tam takie jakieś pojedyncze rzeczy Wam przypomnę, które mam tutaj w moim sklepiku Eko dla Was. I jak zwykle będą to rzeczy z super tkanin, z naturalnych materiałów, z bardzo fajnych marek, firm i tak dalej. Będę Wam też pokazywać super modne stylizacje. Postaram się pokazać Wam też niewielką ilość rzeczy, którą mam w taki sposób, żebyście widzieli, jak wszechstronnie zestawiać te rzeczy. Przy okazji będzie to taki filmik stylizacyjny, będzie sporo stylówek właśnie z takimi wskazówkami, jak na różne okazje, w różny sposób tą samą rzecz można wystylizować, w dodatku właśnie w modnych trendach. Także jeśli Was interesują takie tematy modowe, ekomody, dobrych składów i dobrego stylu, to zapraszam Was bardzo serdecznie na ciąg dalszy i oczywiście bardzo Was też proszę o wsparcie, bo jest to ogromnie ważne dla Was, bardzo mały wysiłek, dla mnie ogromna pomoc. Polubcie filmik i zasubskrybujcie koniecznie kanał. Jest tutaj dużo tego typu treści, robię stylizacje w modnych trendach, w stylu różnych projektantów nieraz, najczęściej z rzeczami z odzysku, które też będą dostępne dla Was na mailu modaekokreatywna@gmail.com. Możecie tam do mnie pisać, jest też w opisie filmiku podany. Lecimy już z konkretami. Tak jak mówiłam, była wyprzedaż w Elce. Ja tam często chodzę, wiecie, opowiadam Wam nieraz o tym sklepie. W ogóle mam kilka takich swoich ulubionych sklepów, to jest jeden z nich, więc kupiłam naprawdę super akcesoria oraz naprawdę świetne ciuchy składowe, które teraz Wam pokażę tam w przebiteczkach na szybko, jak je mierzę w przymierzalni. Więcej oczywiście jak zwykle rzeczy mierzę niż kupiłam de facto, no ale to jest normalne, prawda? Trzeba mierzyć, sprawdzać, jak coś leży, jakie coś jest. Czasem człowiek odkrywa później jakąś wadę gdzieś, no to wiadomo, się tego nie bierze. Tymczasem, przechodząc już do konkretów, pokażę Wam dwa piękne akcesoria, a to są to jedwabne szale. Przepiękne szale. Ten szal jest w takim miodowym kolorze, taki żółcień indyjski. Patrzcie, jaki cudowny wzór ma. W ogóle on jest taki dwuwarstwowy. Identyczny szal miałam kiedyś, tylko w niebieskim kolorze, stąd wiem, że na pewno jest jedwabny, bo tutaj metek nie ma. Tamten miał właśnie chyba metki, bo był nawet nowy. Ale naprawdę jest przepiękny, z frędzlami. Zobaczycie go na czarnym tle, w takiej czarnej stylizacji. Właśnie po to, żeby było widać i krój, i po prostu jak pięknie ten szal się układa, jaki on jest zjawiskowy. Także te szale będą też dostępne, one nie są niestety w moich kolorach. Drugi szal jest z takiego miętego jedwabiu. Zobaczcie, jaki piękny, przepiękny kolor, taki pistacjowo-zielonkawy. No jeżeli ktoś lubi i jest takim bardziej ciepłym typem i lubi takie kolory, na przykład ma typ jesieni, rude włosy, to będzie mu cudownie w takim kolorze. Piękny, mięsisty jedwab, jest jak nowy ten szal, słuchajcie, przecudowny. Także te dwa szale są jak najbardziej dostępne, słuchajcie. Mnie się bardzo podobają w ogóle szale. Można użyć wielorako, można sobie przepięknie właśnie rozświetlić cerę, jeśli komuś jest w takich kolorach dobrze, do płaszcza czy do kurtki, nawet do jakiejś bluzy na wierzch zamotać i na przykład na torebce też można, więc naprawdę szal to jest zawsze skarb, a już szal jedwabny, no to sami powiedzcie. Nie ma nic lepszego niż szal jedwabny, jeszcze pielęgnuje nam szyję i twarz dodatkowo. <laughs> Także lecimy, kochani, dalej. Pokażę Wam jeszcze jedną rzecz, taką z akcesoriów. Jest to krawat, będzie dostępny. Krawat marki Banbury, jakiś angielski, handmade silk, ręcznie robiony jedwab. No patrzcie, jaki jest uroczy. Może ktoś z panów by chciał taki, albo może komuś chcielibyście w prezencie taki zabawny krawacik z jedwabiu sprezentować, to możecie do mnie pisać. Zresztą, słuchajcie, będzie niedługo live, być może już nawet jutro, w poniedziałek, gdzie pokażę Wam trochę męskich rzeczy, bardzo tanio na wyprzedaży, bo zlikwidowałam praktycznie wszystkie męskie rzeczy ze sklepu, nie będę już kupować raczej męskich, więc naprawdę będą piękne rzeczy, bardzo dobrych marek, od Bossa, z lnu i w ogóle super marek właśnie. I jeszcze jedną rzecz dzisiaj Wam pokażę, którą kupiłam z okazji tego, że była wyprzedaż, a zachwycił mnie absolutnie materiał, kolor i krój tej marynary. Może być też na panią w większym rozmiarze jako taki żakiet z oversize'owymi ramionami, na przykład do paska. Ja Wam tu po prostu pokażę, jak wkładam ten żakiet, tą marynarkę na sukienkę. Zobaczcie, jaka piękna podszewka wiskozowa. Nawet nie jestem pewna, czy to nie jest jedwabna podszewka. To jest jakaś mega wyczesana marka. No i zobaczcie na tę kolorystykę tej wełny, no bo to jest na 100% wełna. Widać, że to jest coś po prostu pięknego. Rozmiar 50 męski, więc jeżeli ktoś by chciał, to oczywiście takie marynarki męskie już głównie z tego tytułu, że nie prowadzę męskiej odzieży, będę bardzo tanio odsprzedawać, więc możecie pisać, jeśli Wam się podoba. Naprawdę jest według mnie cudowna ta kolorystyka tego, no bajka. Gdyby to było troszkę mniejsze, to ja bym nawet to jako marynarkę dla siebie zostawiła, ale jednak to jest naprawdę spory rozmiar, <laughs> jak dla mnie. Za duży. Nawet kiedyś taki oversize może by przeszedł, teraz już aż tak dużych rzeczy chyba no, nie są aż tak w modzie już te takie wielkie oversize'y. Przy okazji pokażę Wam tu jeszcze dwa paseczki, które są dostępne dla Was.
Jeszcze jedną apaszkę, bo one się będą pojawiać też w stylizacjach. Piękny pasek w rozmiarze SM ze skóry naturalnej, czerwony, taki pleciony. Będę Wam pokazywać ten pasek z czerwonymi balerinami, które są najmodniejsze teraz w tym sezonie. I właśnie może ktoś z Was też się pokusi o takie baleriny i pasek do kompletu. Więc paseczek jest dostępny. Drugi jest przepiękny, to jest bardziej już rozmiar ML. Śliczny pasek kremowy, bardzo pięknie zrobiony, z takimi w stylu Versace. Muszę Wam to pokazać na jakimś tle, bo mnie nie sfokusuje, znaczy sfokusuje właśnie mnie. Zobaczcie, jaki pięknie, w idealnym stanie, taki gruby, porządny, kremowy paseczek. Też będzie występował w jednej stylówce z sukienką, więc jeżeli ktoś by chciał, to to cudo też jest dostępne dla Was. No i jeszcze jest taka gawroszka. Chciałam Wam pokazać, bo jest tak urocza. No i teraz idzie wiosna, 100% jedwab oczywiście. Jak nowa Esprit marka, ale patrzcie. No taki piękny odcień beżu, taki lekko w róż wpadający, pudrowym kolorze, takim beżowym. Ideał teraz na wiosnę, żeby sobie właśnie gdzieś wywiązać. Zacznę od bluzy, którą mam na sobie, bo chciałam Wam pokazać sporo stylówek z taką bluzą. Bardzo modne są teraz takie właśnie nietypowe panterki, tylko wzory zwierzęce inne, na przykład właśnie cow print, czyli nadruk skóry krowiej, albo wężowa skóra, nadruk wężowej skóry lub też naprawdę taka imitująca wężową skórę w akcesoriach typu torebki. No i ja pokażę Wam w związku z tym teraz tą bluzę zestawioną w bardzo różny sposób. Tego typu bluzą możecie sobie bardzo fajnie podkręcić stylówy. Ja sobie ją kupiłam na tej wyprzedaży, ona jest bawełna 100%, to jest chyba nawet H&M. Taka prosta, biało-czarna bluza, ale patrzcie, jak fajnie można nią pograć w stylizacjach. Pierwsze pokażę Wam tą bluzę tak jak jestem ubrana teraz, czyli do jedwabnych spodenek w panterkę. Trochę innym zestawie, bo czarno takim karmelowym. Właśnie to jest nie mój kolor ten karmelowy, więc ja go przy twarzy nie będę nosić. Pokażę Wam tutaj, jak ja bym się ubrała. Właśnie brązowe, karmelowe rajstopy, takie spodenki jedwabne, to jest spódnica spodnie. I na przykład brązowe kowbojki, bardzo fajnie, przekornie, do tego cow printu super będzie pasowały właśnie, super będą pasowały buty w stylu kowbojek, niekoniecznie stricte kowbojki, ale tego typu buty. Ja tutaj jeszcze Wam mierzę do kurtki w takim pięknym właśnie karmelowym kolorze w rozmiarze S, którą mam dostępną też w sklepiku, także jakby ktoś chciał, 100% skóra naturalna, stan idealny. No i zobaczcie, jak pięknie to się Uzupełnia wszystko. Taki wzorek właśnie można mieszać z brązem. Oczywiście można to też z innymi kolorami, nawet z bardzo neonowymi, z jaskrawymi, nawet z czerwienią by to fajnie wyglądało. Ja tu jeszcze dodatkowo włożyłam pasek ze skóry wężowej, który też nawiązuje do takiego stylu kowbojskiego. Taki vintage paseczek i tą bluzę sobie spięłam paskiem, bo też jest to jakiś pomysł na podkreślenie talii. Moim zdaniem może być i tak, i tak. Pokazuję Wam też tą samą stylówę z innymi butami oraz z czarnymi rajstopami i czarnymi kowbojkami i do tego też można sobie dołożyć czarną kurtkę skórzaną na przykład, czy też tą właśnie taką w stylu bomberki, czy też taką trochę podobną do ramoneski, prostą. Teraz bardzo modne są takie proste, krótkie kurtki, więc też możecie fajnie pograć tutaj trendami, jeżeli o to by Wam chodziło. Pokażę Wam też tą bluzę do jeansów, bo tak jak mówię, wydaje mi się, że ten wzór super właśnie pasuje do takich nawiązań, czy to kowbojskich, czy jakichś takich wiejskich w cudzysłowie, na przykład do jeansów takich krótkawych i kowbojek. Bardzo fajnie, bardzo mi się to podoba, też można właśnie kurtkę jeszcze do tego dołożyć. Super też według mnie fajnie to wygląda do takiej kurty, chociaż tutaj już jest dużo wzorów, więc to trzeba być odważnym do takiego ubrania się. Dżinsy i kurtka, na której też są kowbojki. Czyli tutaj mamy już takie super, super nawiązanie do Dzikiego Zachodu. Kurtka w kowbojki z bawełny. Ta kurteczka w rozmiarze ML też jest dostępna. Ona ma trochę taki jeansowy styl, więc fajnie wygląda do jeansów. I ja na przykład bym się tak ubrała. Uważam, że jest to bardzo zabawne, że ten wzór krowi do tego motywu kowbojskiego jeszcze. Jest to takie już, takie na pewno bardzo wesołe, bardzo fajne na wiosnę. Także mnie się to osobiście bardzo podoba. Pokażę Wam tu jeszcze tą bluzę do spódnic, bo dlaczego nie? Na przykład na wiosnę można do cienkiej spódnicy atłasowej, ja tutaj mam tą z Topshopu moją taką wiskozową, białą spódnicę i na przykład do bardzo modnych teraz w panterkę balerin. Teraz najmodniejsze są te baleriny typu Mary Jane z takim paskiem, ale wiecie co, ja mam bardzo wysokie podbicie i u mnie się tego typu baleriny nie sprawdzają totalnie, więc ja normalne baleriny, ale takie jakościowe, skórzane właśnie w taki wzorek zwierzęcy tu włożyłam. I tak samo pokazuję Wam do czarnej spódnicy, bo też naprawdę fajnie można maxi z jedwabiu, mam tutaj taką długą czarną i tak samo te baleriny. Ja jestem osobiście zachwycona. Na koniec pokażę Wam jeszcze z kurtką, którą też jeszcze mam w sklepie, ale sama się zastanawiam, czy sobie jej nie zostawić. Chociaż mam trochę nadmiaru tych czarnych rzeczy, więc no nie wiem, jeszcze się zastanowię. Piękna kurtka 100% wełna z takim futerkiem i to futerko moim zdaniem tutaj fajnie właśnie robi I pasuje do tych akcesoriów, do tego stylu. Także ta spódnica jeszcze potem właśnie wystąpi z kowbojkami brązowymi, z tym i z tą bluzą. Bardzo mi się to podoba, słuchajcie. Mega, mega fajny styl. Także bardzo szeroki wachlarz możliwości jest nawet z taką prostą bluzą, zobaczcie, która ma właśnie modny styl, która ma modny print i będzie nam robiła mnóstwo różnych rzeczy. Możemy ją nosić na wiele sposobów. Polecam Wam takie rzeczy właśnie, które są bardzo uniwersalne i które można z wieloma rzeczami zestawić. Tak naprawdę lepiej mieć rzeczy, które uniwersalnie można włożyć do wszystkiego albo do przynajmniej wielu swoich rzeczy z szafy. Ja Wam w każdym razie bardzo polecam ten myk. Teraz pokażę Wam spodenki z wiskozy z H&M. Naprawdę fajne. I słuchajcie, one są w rozmiarze 38. To jest taka SKM-ka. Niestety odpruł mi się tutaj brzeg, ale to nic, ja to oczywiście przyszyję. Ale zobaczcie, jakie fajne spodenki z wysokim stanem, z bardzo miękkiej wiskozy i mają piękny wzór, taki trochę w stylu safari wzór, ze zwierzętami, z takimi roślinami. Fajny, bo mają tutaj trochę brązu na tym kremowym tle i czerni, więc też do wielu rzeczy można je zestawić. Ja tutaj chciałam zrobić trochę inaczej, nie tak typowo, że t-shirt po prostu, chociaż też fajnie by wyglądały na przykład do takiej bluzki w stylu safari z guziczkami, z brązowymi elementami. Chodzi mi o coś takiego, jak jest w tej sukience w stylu safari, że takie z brązowym, taka koszula lniana na przykład z takimi guziczkami by super pasowała, ale akurat postanowiłam teraz inaczej to wystylizować i stylizuję Wam z taką narzutką bluzeczką. Można by topik mieć pod spodem do takich spodenek, w razie gdy jest bardzo gorąco można zawsze zdjąć, ale jako taką główną bluzkę zastosowałam tutaj taki mikrożakiecik, bardzo, bardzo fajny z lnu. Kasbas. Kasbas chyba. Tak mi się wydaje, że jest nazwa taka. W każdym razie jest to len. Przeciekawa, fajna rzecz i właśnie w takiej kolorystyce pasujące, bo ma beż i krem. Bardzo fajny krój z takimi rozcięciami, z asymetrycznymi kieszeniami i ma takie tutaj dłuższe boki i właśnie to użyte jako bluzka mi się bardzo podoba do tych spodenek. Zobaczcie, jakie fajne zestawienie kolorystyczne. Bardzo fajne spodenki właśnie i tutaj też przekornie użyłam, słuchajcie, tych bucików w panterkę, bo właśnie one przełamują trochę taki, trochę może zbyt elegancki styl, może dają trochę takiego ciekawszego akcentu. Można też użyć tej właśnie gabroszki. <laughs> Tej gawroszki w kropeczki, też w kolorze jak najbardziej do tego zestawu. Mnie się bardzo podoba, ale do takich spodenek możecie włożyć też jakiś po prostu top i ja Wam tu zaproponuję top z mojego sklepu.
Który jest świetnej marki, z naturalnego zamszu. Piękny, ale co najmniej rozmiar M. Słuchajcie, chyba że ktoś sobie skróci ramionczka, bo ja bym mogła nosić taki top, gdyby miał krótsze ramionczka. To by trzeba sobie przeszyć wtedy. Ale jeżeli ktoś ma większy biust, ma rozmiar M, no to spokojnie może to nosić bez przeróbek. Bardzo modny teraz trend, te długie frędzle. No i to jest naprawdę niesamowicie dobra i droga firma. Podejrzewam, że takie coś grubo ponad tysiaka kosztuje. Tym bardziej, że to jest skóra. No, a tymczasem oczywiście u mnie z drugiej ręki, to jest już chwilę w moim sklepie, ale wyobrażam sobie, że no może nie każdy taki styl będzie nosił i ramionczka, ale jeżeli jesteście tymi osobami, które kochają bluzki na ramionczkach i takie sexy rzeczy w super jakości, super marki, no to na przykład do tych spodenek mi się to bardzo podoba. Uważam, że pięknie to wygląda, tam jest ten lekki brąz do tego i właśnie na przykład do super balerin albo nawet do jakichś fajnych sneakerów w takiej kolorystyce, nawet do białych ewentualnie też. Też super będzie to wyglądało. Jestem ciekawa, jak się Wam podobają te stylówy. Piszcie koniecznie, bo zawsze miło słyszeć, co się komu podoba. Ja bardzo lubię czytać Wasze komentarze, więc zapraszam. Słuchajcie, kolejna rzecz to jest piękna bluzka, cudowna bluzka z jedwabiem. Saint-Tropez, rozmiar M. I tak, rzeczywiście to jest MK. Cudowny ma krój. Jest jak nowa, słuchajcie, patrzcie, jakie ma piękne tutaj szycie. To samo jest z tyłu, taka kratka, to jest bardzo misternie uszyte. Piękne, oblekane guziczki. Naprawdę to jest cudowna rzecz. Jak lubicie kolor czarny, na przykład nawet w lecie, bo to jest bardzo cienkie. Słuchajcie, to jest tak, 65% bawełny, 35% jedwabiu, więc naprawdę niesamowity skład, marka. No i piękna bluzka. Ona może być nawet do takich wąskich spodenek typu leginsy na wierzch. Luźno. Ja Wam tu pokazuję najpierw całkiem czarną stylówę. To luźno ze spódnicą do środka i na zewnątrz. W tej wersji do środka jest właśnie z czerwonym tym plecionym paskiem, który jest dostępny, i z balerinami. W wersji na zewnątrz, no po prostu tak bez paska, ale jakżeż piękna, elegancka rzecz, nawet na jakieś przyjęcie letnie, wieczorem, nawet do opery można włożyć coś takiego, bo to jest tak niesamowicie stylowe. Wow, no jestem pod mega wrażeniem tej bluzki, po prostu jest cudowna. Jest też taka dłuższa, jak ktoś nie lubi tu eksponować bioder czy brzuszka, czy coś, no to idealnie właśnie można to z paskiem udrapować i zakamuflować co nieco. Natomiast moim zdaniem ta bluzka to jest arcydzieło, a pokazuję Wam też tą bluzkę właśnie z jeansami, bo świetnie w stylu francuskim też to wygląda. Ja tu mam takie granatowe jeansy, one są w takim specyficznym stylu z krótszymi nogawkami.
Z zeszłego sezonu w Zarze kupione, ale właśnie ciemnogranatowe takie dżinsy, takie nie za szerokie, bo to są takie raczej straight legi, krótsze. Właśnie taka bluzka i na przykład do tego mógłby być pasek i baleriny. I tu mamy taki właśnie już francuski styl, francuską stylówę. Jeszcze wzięłam taką vintage torebkę z elementami czerwieni w sobie i bardzo, bardzo mi się to podoba. Jestem też ciekawa, jak się Wam ta stylowa podoba. Mnie mega. Z dwoma paskami Wam tu pokazuję tą stylówkę. Także też naprawdę bardzo, bardzo uniwersalna rzecz, którą i do środka, i na zewnątrz, i do spódnic, i do leginsów, i do jeansów można superowo wystylizować. No i to nie koniec super pereł, słuchajcie, bo pokażę Wam teraz taką sukienkę na lato, na upały, na większy rozmiar. Wiecie co, to jest napisane SK, ale gdzie to jest SK? To jest co najmniej MK, LK. No dobra, ale no jeżeli ma być taka luźna, no to może być to na M, no ML, no MK powiedzmy, bo na mnie jest zdecydowanie za duże, nie wiem, kto wymyślił, że to jest SK. Luźna sukienka z kieszeniami, to jest świetne i ona jest z wiskozy, takiej marki Masai. Bardzo ładne ma kolory, takie chłodne, miętowe. Super by były te kolory właśnie na lato, na plażę, na upały, na jakiś kostium kąpielowy. Takie chłodne, przyjemne. Ja bardzo lubię ten zestaw kolorów. I tutaj mierzę Wam ją do takich balerin miętowych właśnie. Luźno tak Wam pokazuję, jak szerokie to jest, żebyście widzieli mniej więcej wymiary. A szerokość tej sukienki to jest 54 cm. I kochani, tutaj w pachach. I z paskami, z szarfą. Jest różnica, jak się wystylizuje to można nawet i właśnie na eskę moim zdaniem. Z paskiem, z szarfą, z jeszcze innym paskiem. O, właśnie tutaj Wam pokazuję z tym vintage paskiem, z tymi złotymi elementami. Aczkolwiek moim zdaniem jest to może już trochę przesada. Lepiej prostszy pasek, a tamten pasek by pasował do super prostego stroju w stylu old money na przykład. No ale pokazuję Wam, bo przy okazji pokazałam Wam, jak ten pasek wygląda, jak się go włoży. Ale naprawdę bardzo bezpretensjonalna, w ładnym zestawie kolorów sukieneczka. Kolejna rzecz jest po prostu przepiękna. Przepiękna. To jest sukienka, która na pierwszy rzut oka jest taka kontrowersyjna w kolorze, bo ma i panterkę, i jakieś dzikie rośliny <laughs> na sobie. Dzikie mówię dlatego, że ciężko powiedzieć, co to za rośliny. Jest to sukienka zrobiona z wiskozy i jedwabiu. Chyba prawie po połowie, zaraz sprawdzę, bo ma metkę. Tylko ta metka jest pomiędzy warstwami sukienki. Tak, 60% rajon, rodzaj wiskozy oraz 40% jedwabiu. No cudo po prostu na kiju. A dlaczego cudo? Patrzcie, ona ma tutaj taki ściągacz. Ma takie rękawki trochę jakby hiszpanka. Dekolt Taki kopertowy. Jest zrobiona generalnie ze skosu, więc ona na rozmiar od S do M spokojnie na każdego będzie pasować, bo się fajnie rozchodzi na biodrach. I co jest najlepsze w tej sukience? Bardzo fajny krój dla figury. Ona tak opływa seksownie figurę. No i według mnie jest naprawdę przepiękna. Uważam, że to jest sukienka chyba, która będzie lepiej wyglądała na niższym wzroście, ale pokazuję ją Wam oczywiście do tych balerin takich w panterkę, bo to mi się najbardziej spodobało. Ale zobaczcie, to jest sukienka dwustronna. No, jest przeciekawa. Z drugiej strony jest taki print, który tam w wersji tej panterkowej dołem było widać. I jest on w pięknych takich zielono, trawiasto, miętowo-fioletowych. Troszkę prześwituje ta panterka, więc gdzieś tam momentami widać ten wzór panterkowy. Ale patrzcie, jaki piękny zestaw kolorów. To są totalnie moje kolory, szczególnie ten fiolet. No i tutaj znowuż do fioletowych bucików Wam mierzę, takich na Kitten Heels, bo one będą na ten Kitten Heel będzie wyglądał super właśnie i będzie super wygodny w lecie. Można też równie dobrze oczywiście do jakichś balerinek czy do sandałków. Sandałki do tamtej wersji też Wam pokazuję, takie 38, które tutaj mam vintage, przepiękne z prawdziwej skórki wężowej i też wygląda to rewelacyjnie, bardziej do tej strony. Właśnie z takim printem i na przykład z torebką dopasowaną. A do tej zielonej sukienki pokazuję Wam ją z tą torebką taką designerską, którą niedawno kupiłam. Tą piękną, taką wyszywaną torebką, którą udało mi się dorwać. Także zobaczcie, jak fajnie to wygląda. No, jestem zakochana w tej sukience. Jest bardzo ciekawa. Słuchajcie, no i nie mam, tak szczerze mówiąc, już za dużo rzeczy więcej. Było tylko takich kilka rzeczy, ale chcę Wam też przypomnieć kilka rzeczy, które mam w sklepie. Zupełnie nie rozumiem, dlaczego ta sukienka się jeszcze nie sprzedała, bo ona jest tak cudowna. To jest ta sukienka z lnu, czerwona, w takim pięknym, jasno-czerwonym kolorze. W dodatku najmodniejszy krój, bo jest bombka to. Można ją też cudownie z paskami ograć, na przykład z tym czerwonym, który mam do sprzedania. Przepiękna rzecz, len jak nowy, słuchajcie, len i bawełniana podszewka. Sukienka naprawdę na każdą okazję, słuchajcie. Prześliczna jest ta sukienka, także bardzo Wam polecam. Spódnica z ostatnich zakupów, spódnica z wiskozy w takim bardzo dużym rozmiarze. Świetna, też jest dostępna nadal, słuchajcie. Także koniecznie piszcie, jeżeli... A, słuchajcie, jeszcze jedna rzecz, zapomniałabym zupełnie, a jeszcze mam jedną mega fajną rzecz. W Selected Femme rozmiar 34, ale spokojnie 34 do 36, nawet 38 by w to weszło. Pas jest niewielki, ale na przykład na większy biust, jak ktoś ma tak około 70 w pasie i większy biust, to też będzie, czyli taka MK na niewielki wzrost. Może jak ktoś lubi takie krótsze spodnie za kolano, to na wysoki wzrost też to być, ale według mnie to jest taki bardziej na niższy wzrost, żeby właśnie to były takie spodnie takie 7/8 albo 5/6. Co tam kto woli. Słuchajcie, piękny kolor i to jest taki kolor, który był kolorem roku w zeszłym roku. <laughs> Kolor taki magenta. Coś w rodzaju takiego ciepłego różu w średnim odcieniu. Przecudowny kombinezon z wiskozy też. Rękawki 3/4, dekolt kopertowy, wiązany. No jest prześliczny. I też można w różny sposób i z różnymi kolorami to zestawiać. I kontrastowo, i uspokoić to beżem, na przykład beżowa torebka i szpilki nudziakowe. Albo właśnie z balerinami. Ja tu Wam pokazuję to do takich liliowych kitten heels, właśnie tych samych, oraz z narzutką taką moją w kolorze malinowym, jeszcze jaśniejszym trochę. I z marynarką moją różową z lnu, taką oversize'ową, która do tego rewelacyjnie wygląda moim zdaniem. Pokazuję Wam też z taką narzutką, która jest też w sklepiku do sprzedania, która jest cudowna. Nie jestem do końca przekonana chyba do tego zestawu kolorów, do tego kombinezona, ale ta narzutka jest tak śliczna, że dalej też nie wierzę, że jeszcze nie jest sprzedana. Noa Noa, przepiękna, z takiej lejącej żorżety wiskozowej, mega piękna rzecz. Jeżeli lubicie takie artystyczne i rzeczy z super jakości, to też nadal ta narzutka jest dostępna. Słuchajcie, chcę Wam jeszcze zarekomendować dwie sukienki z wiskozy. Jedna, której jednak zdecydowałam, że jest trochę za krótka na mnie, raczej polecam ją też na niższy wzrost, bo chciałabym, żeby taka sukienka była raczej taką dłuższą midi, nie taką średnią midi, albo już mini. To jest piękna sukienka od More and More w rozmiarze SM. Bardzo fajnie wygląda właśnie wystylizowana w teraz modnym stylu boho, z super paskiem, z torbą w stylu boho, z jakimiś kozakami lub kowbojkami. Świetnie wygląda, naprawdę super, super sukienka i bardzo fajny materiał, bardzo jakościowy materiał. Także też Was zapraszam. A kolejna rzecz to sukienka marki Parisian, którą jednak zdecydowałam się sprzedać. Chyba troszkę za pomarańczowy odcień różu i mimo, że naprawdę piękna jest ta sukienka, zobaczcie, jakie ma rękawki, śliczna i właśnie idealna do stylu boho, idealna do kowbojek, bo ja tak ją stylizowałam wcześniej w filmiku. No przepiękna, po prostu jest przepiękna. Zobaczcie, jak fajnie wygląda. Też to jest SKMK maksymalnie, ale naprawdę, naprawdę świetna sukieneczka. Także Chciałam Wam właśnie przypomnieć tych kilka rzeczy, plus te kurtki, które były na początku pokazane. Możecie do mnie o wszystko pisać, pytać i tak dalej. Pamiętajcie, że czytam zawsze najpierw maile, a dopiero później jakąś korespondencję z innych mediów. Także to jest ważna informacja. To już tyle na dzisiejsze zakupy. Mam nadzieję, że się Wam podobały i jeżeli jesteście ciekawi, co było w wcześniejszych filmach, a nie widzieliście, zapraszam, bo były piękne perełki i niektóre są jeszcze dostępne, na przykład taka cudowna bluzka z wiskozy albo bawełniana, bardzo fajny żakiet oraz świetne, naprawdę świetne spódnice z lnem i super materiał. Kochani, do zobaczenia już w kolejnym filmiku. W tym tygodniu będzie jeszcze na pewno jakiś haul, a później będzie vlog z wyjazdu, taki bardziej podróżniczo-przygodowy. Także zapraszam Was na ten kanał, na kolejne filmy i pozdrawiam serdecznie. Cześć!